Czy to na pewno dobra droga? Jak coś to mam latarkę, ale... O, woda. A, dobra, tu.
Spotkałem tego całego Cenka. Początkowo nie za bardzo chciał w ogóle ze mną gadać. Kiedy jednak powiedziałem, co zrobiłem Raisowi, wybawcy zdecydowali się mi pomóc w dostaniu się do sektora Zero.
Crane?
Tak, to ja.
Uszanowanko, jestem Hazan. Pomogę ci zmienić z lekka scenerię.
Z lekka. <laughs> Tam pewnie będzie koszmar.
Jade też przeprowadziłeś?
Kogo?
Miejscowa, ciemnowłosa, ładna. Twarda sztuka.
Może. Nie wiem. Nie zawsze pytamy o imiona.
Nie znam drugiego głupiego, który by się pchał do sektora Zero, nie? Oczywiście. Idź za przewodnikiem. A ja co, bezbronny będę? No to chociaż mógłbyś biec, jak i tak tu nic nie będziemy zabijać. Chyba. Albo ty będziesz. Słuchajcie, to jest dopiero 41% fabuły, nie? A już tyle się dzieje. Są ząbki. Czy to są... Nie, to ludzie. Ej.
Popatrz, tato, to pan Crane!
To ten debil.
No, no, świat jest mały.
Dawud, mamy do pogadania.
Przykro mi, że cię przegoniłem, ale nie mogłem ryzykować, że za nami pójdziesz. Ci goście są naprawdę twardzi, jeśli chodzi o zasady.
To nie fair wobec Salmy.
Salma jest teraz wolna.
Nie o to chodzi.
No to o co chodzi? Masz coś do powiedzenia? Nadal mam tę broń, uważaj no.
Crane, mamy zasady. Każdy pilnuje własnego nosa. Jeśli nie będziesz przestrzegał naszych zasad, nie masz tu czego szukać.
Rozumiem.
Okej, odtąd wszystko w twoich rękach. Droga jest oznaczona. Będziemy w kontakcie radiowym. Miło było cię poznać, kolego.
Zabrzmiało to jak pożegnanie trochę.
To załatwić jeden po drugim, a on ma iść pierwszy.
Ale on dopiero co tu przyszedł, a my siedzimy już wiele godzin.
Nie ja ustalam zasady, macie tu czekać.
Chyba w tamtą, nie? O tak, na pewno w tamtą. A, są strzałki, dobra. Faktycznie, mówię, miała być oznaczona, nie ma, ale jest oznaczona. Ale będzie strzelane na pewno. Tu jest strzałka, to idziemy tam. Rozejrzymy się tu trochę. Ale nie, nie ma nic.
Staramy się utrzymać drogę czystą, choć zdarza się natknąć na zarażonych. Nie powinni jednak stanowić dla ciebie problemu.
Idziemy sobie z pistolecikiem na wszelki wypadek. Jak już wspomnieli o zarażonych, to one już będą.
Co to było? To nie były chyba noże. Toporki. Fajne, 165. No nawet fajne. Ja sobie to podmienię na razie na... No pewnie muszę iść w nich tam. Kurczę, bez głów to chyba lepiej wyglądają niż z głowami. A tam coś z tyłu było? Jak coś to się... Oni tak mnie nie odpuszczą, więc nie zginą. W ogóle to wygląda na to, że ich wcale bić nie musiałem. Albo i musiałem. To chyba muszę otworzyć. O, co to wybuchło?
Kurczę, wolałem bić się na coś inne niż strzelać, ale te siekiery są naprawdę wolne. Kurde, włazi pode mną. O. Dobra, chyba wszyscy. Zobaczymy, co on ma. Tylko hajs. O! No ciekawie, mało w ogóle pocisków mi zostało. W ogóle ja dobrze poszedłem teraz? Coś mi tu nie pasuje. Dobra, tam jest trudna O, w końcu, chociaż ten kundelas. Dziennik jakiś bojowy. Amunicja do karabinu, ale mam max, dobra.
Dobrze, że tu wszedłem, ale to raczej nie jest dobra droga. Dobra, i tu jest trudny, to na pewno nam wytrychu braknie. Tak swoją drogą to ciekawe, czy tutaj przemienieńcy wchodzą. Mogliby nie wchodzić. Dobra, wystarczy. 38. O! Jedziemy z maczetą, będzie lepiej. A, ja muszę do góry, a jest jakieś mięso. Jest, dobra. O, dwie gazy to... O kurde, dobra. Do niego to... O. To był błąd.
O! Da radę? Da radę. Tak nie da rady. Tam na dole skrzynka. Ale czy ja... Dobra, idę, zaryzykuję. Jakoś muszę wyjść. Ej, no, nie złapał się. A, trzeba... A i właśnie, a tu z rozpędu? Nie. Jeszcze kawałek. Ale nie, i tak na dół muszę zejść, dobra.
Witam kolegę. Przykro mi, ale <laughs> muszę postępować praktycznie. Ten koleś trzyma mnie za jaja.
Co? Hej, coś się zrobili!
Nie miałem wyboru. Przykro mi.
To znaczy? O co chodzi? Gdzieś mnie wpuścili w maliny. No zresztą jak zwykle, przyzwyczaiłem się już chyba.
O kurde. No ale nie myślałem, że aż tak. Powietrze potrzebuję. Dobra, płyniemy dalej, ale... Nie ma gdzie. Jest tu jakaś mapa? Nie ma. O kurczę. Już strzelają, nie? Dobra, padnę to padnę, ale... Muszę znaleźć inną drogę. Nie ma innej drogi. A jak wypłynę, to wyciągnie broń? Nie. Tam coś muszę wymyślić. Coś musi być tam. Płyń szybciej, szybciej. Tu jest. Ale ja nie wejdę tam do nich w tą zasadzkę? Pewnie, że w tak.
Tu jesteś! Co z wami nie tak? Zastrzelić go!
O kurde. Ciekawe, do którego momentu będę zaczynał. Ale zaczyna się robić ciekawie. O, super. Widać ich tam gdzieś? Nie, na razie. Tu jest gość. Wszyscy chyba, dobra, pozbieramy co tam poleciało. Mam nadzieję, że jest. Miałem nadzieję, że amunicja będzie. Właśnie mam wrażenie, że jak ciał nie przeszukam, tylko zbiorę to, co leży, to zawsze jest kasa, nie? Ej, no dobra, i co teraz? Zasadzkę przeżyłem. To teraz będziemy się błąkać. Jakaś nowa miejscowa, ale... Pytanie, czy idę w dobrym kierunku chociaż, nie?
Ten gość ma tutaj w tym mieście pecha, naprawdę, nie? Nie ma osoby chyba, która by go nie oszukała.
Gdzie oni do cholery są?
A ja jestem chyba w punkcie, tylko to jest ciutek by nie za bezpiecznie.
Tu jesteś! Zabiję nas wszystkich!
Taki mam <laughs> zamiar.
Myślisz, że szybki jesteś?
No to nie.
Brecken, słyszysz mnie? Tu Crane.
Co jest grane, stary?
Powiedz wszystkim, żeby trzymali się z dala od wybawców. Te dupki sprzedały mnie Raisowi. Ledwo uszedłem z życiem.
O kurde. Mam nadzieję, że wszystko w porządku. Gdy tylko dotrzesz do sektora Zero, koniecznie skontaktuj się z Troy. Tylko ona może ci tam pomóc.
Jasne, tak właśnie planowałem zrobić. Trzymaj za mnie kciuki, Brecken.
Są drzwi, ale zabarykadowane. Górą. A, tu są. Dobra.
Dobra, bo widzę, że mam mapę jakby nieodkrytą, czyli może być tu niebezpiecznie na każdej chwili. Ej, wychodzę z budynku, czyli co, jestem na strefie zero, Stare miasto, no.
Cholerni wybawcy. Te podłe dranie współpracują z Raisem. Przygotowali na mnie zasadzkę i ledwo uszedłem z życiem. To by było na tyle, jeśli chodzi o ufanie komukolwiek.
To jest ta cała strefa zero?
No dobra, spróbujmy. Jade, to Crane. Słyszysz mnie? Jade, to Crane. Słyszysz mnie? Cholera. Dobra. Czas zagadać do miejscowych. Troy, tu Crane. Słyszysz mnie?
Crane? Świetnie cię słyszeć. W czym możemy pomóc?
Jestem w waszej okolicy i chciałbym się spotkać. Gdzie cię znajdę?
Jesteś tu? W zerówce? Fantastycznie! Widziałeś dwie wieże z rusztowaniem, jedną trochę wyższą od drugiej? Nazywamy je naszym loftem. Zapraszamy do nas, będziemy czekać.
O, to już widzę. Tam.